Honda Jazz, rocznik dwa tysiące cztery. Wymieniamy filtr kabinowy. Filtr znajduje się w środku za schowkiem. Otwieramy schowek i wyjmujemy tą dolną część schowka. No tu nie ma akurat żadnych zaczasków, a wydaje mi się, że tu powinny być chyba jakieś zaczaski. I tu jest cała taka szufladka biała, którą trzeba wyciągnąć razem z filtrem. Tu widać dość, dość dawno niewymieniany filtr. No jeżeli ktoś nie wie, to kupując Filtrona, praktycznie chyba w każdym jest taka instrukcja, gdzie ten filtr się znajduje, co dość ułatwia robotę. Pozdrawiam.